Gdzie ja jestem?
Zostałeś przeze mnie uwięziony. Zabiłem cię i zabrałem ci itemy.
Czakub, to ty? Jak ty mogłeś to zrobić? Ja jestem tutaj. Jestem nad lawą, mam tak mało H P. Proszę, daj chociaż jakieś jedzenie tutaj. Ja mam tak mało H P.
Wypuszczę cię później, ale na razie ziemniaka mogę ci dać.
Dobrze, proszę. Daj, proszę, jednego ziemniaczka. O, dobra, dziękuję, dziękuję.
Jedz.
Spokojnie, spokojnie. Zjadłem. No nie, jeszcze zginę tutaj w tych męczarniach.
Teraz wykonamy na tobie egzekucję.
Jaką egzekucję? <gasps> Co ty robisz? O, nie.
Gdzie ty uciekasz?
Czakub, do widzenia. Szybko, szybko! On mnie goni. Nie, ja nie mogę zginąć. Dobra, teraz go zestrzelę. Go. Czakub, za to, co ty mi zrobiłeś.